Dzień doberek. Widzicie za mną ten samolot? No właśnie. A to znaczy, że za chwilę widzimy się w Kambodży i jedziemy do Siem Reap. Cieszę się z tego powodu bardzo. Życzę miłego oglądania.
Which are sit in an upright position.
No i co? No i jestem na miejscu. Kambodża. Już dawno nie cieszyłem się tak, że jestem w danym kraju. Już z góry było widać, że jest tutaj dziko. Mało co jest ulic. Często tak z góry widać było takie brązowe klepiska i samochody po tym jeżdżą. Zaraz zobaczymy to wszystko na żywo. Okej, mamy to!
Hi.
Wylądowałem! Kambodża!
Cambodia.
<laughs> Jadę z koleżanką z lotniska na współę do centrum Siem Reap.
<laughs> Hi. Yeah.
Koleżanka, widzę, też nagrywa. Będziemy mieli wspólne wideo. <laughs>
Hi. Let's enjoy.
Jakby ktoś się pytał, ile kosztuje Grab. <laughs> Wesoła koleżanka.
Hi.
Jakby ktoś się pytał, ile kosztuje Grab do centrum z lotniska, do centrum Siem Reap, to kosztuje szesnaście dolarów. W sumie to jest fajna przejażdżka takim motorkiem. Potem wam pokażę, będzie ich więcej. Jadymy, jadymy. Cieplutko jest. Pogoda nawet, nawet. Będzie dobrze, będzie fajnie. The monk!
So cute.
O, o. Ale tereny! Normalnie cały czas jest wioska. Ulicy prawie brak, teraz trochę żwiru. Pan nas wiezie chyba na skróty. Powiem wam tak, że już zaczynam żałować, że to tylko cztery dni. Trzeba będzie tutaj wrócić na troszkę dłużej. Zobaczcie, jaki samochód. Niezła ciężarówka. Dużo tutaj takich wynalazków. Mamy asfalcik, ale w sumie tamte drogi były bardziej ciekawe. Mamy jakieś targowisko po drodze, ale życie tutaj jest ciekawe. Sprawia wrażenie... O, hello. <laughs> Sprawia wrażenie, że ludzie są bardzo przyjaźni i bardzo wyluzowani. Właśnie mijaliśmy pierwszą policyjną łapankę na ludzi, którzy jeżdżą na motocyklach bez kasku. <clears throat> Także nie ma żartów, tutaj jeździ się w kasku.
So today is uh, Woman Day.
Oh, really? Yeah.
Yeah, you can buy for the.
Oh, makes sense.
A przy ulicy cały czas kwitną jakieś małe interesy. Coś można przekąsić, głównie grille. W sumie to aż zgłodniałem. Wjeżdżamy do centrum. Tutaj też jest w miarę fajnie. Dzisiaj trochę pochodzimy po mieście. Batmobila mamy!
Oh, different design.
Pierwsze rondo w Siem Reap. Hello. <laughs> Ludzie uśmiechnięci i to mnie się podoba. Idę w stronę mojego lokum. Idę troszkę na piechotę, bo aż chce się tutaj chodzić. Jest tyle różnych rzeczy, tyle innych rzeczy, że no chce się po prostu iść i oglądać. Na lewo i prawo.
Zobaczcie, mamy rzekę. Mamy mostek. Tam jest drugi. A ja mieszkam za mostkiem, o tam w prawo. Tu mamy market. Taki widzę dość duży. Idziemy przed siebie. Ale fajna jest pogoda. W ogóle takie powietrze jest fajne, bo jest ciepło, jest ponad trzydzieści stopni. A mimo wszystko dość swobodnie się oddycha. Idę sobie siąść tutaj chwilę, popatrzeć na mapę. Mnóstwo skuterów i tuk-tuków. Główny środek lokomocji tutaj. Powiem wam, że fajnie jechało się tym tuk-tukiem. Wiał wiaterek, ale strasznie długo. Ponad godzinę. O, hello. Machają, bo może by chcieli, żebym pojechał z nimi. A ja się chcę przejść. Zobaczcie, znalazłem jakąś świątynię, ale to wszystko po kolei. Na razie idziemy do hostelu. W sumie do hotelu. I powiem wam, że bardzo fajnego. Za około dwieście pięćdziesiąt złotych, cztery nocki. Mam własny pokój. Możliwe, że nawet własną łazienkę, bo już tego nie zdążyłem sprawdzić, bo na szybko klepnąłem to. I idę sobie. Proszę. Jaki kompleks świątynny. Idziemy dalej. W Siem Reap chyba szykuje się jakaś impreza, albo już była, bo przyzdabiają ładnie drzewa i tutaj też nad rzeką wiszą jakieś proporczyki. A wiadomo mi, że czasem tutaj uprawiają takie wyścigi łodziami. No to może akurat mi się uda to oglądnąć. No chyba że już jest po. Mam nadzieję, że przed. No i co, tak można pracować na taksówce, nie? Hamaczek w cieniu. <laughs> Kurde, oni tutaj mają lajtowo. Chłopaki na drugim brzegu tam sobie rybki łowią.
No, wyjdzie im coś? Chyba nie teraz. Tutaj mamy widok na rzekę. Proszę. I tak się udało, że ja będę mieszkał w bardzo bliskim, yy, bardzo bliskiej odległości od tej rzeki, więc na pewno często będę sobie tutaj wieczorkiem przychodził. Można usiąść na ławeczce i sobie pochillować. Zobaczcie, tutaj sobie hello, łowili na sieci rybki, na butelkę spławik. No i coś złowili. Jakieś piranie. O, takie. Zobaczcie. Do fryteczek będą na wieczór pewnie. Mają tego sporo. Długa sieć. Z takiej rzeki. U nas już dawno byłaby afera, <laughs> jakby ktoś wyskoczył z taką siecią. A tu? Tu jest Kambodża. To mi się podoba. Pani tutaj miała przy drodze, yy, jak to się nazywa? No szyła po prostu na maszynach, nie? Do szycia. A mi się portki rozdarły w kroku, jak robiłem te dwieście siedemdziesiąt dwa schody w poprzednim odcinku w Batu Cave. Więc nie będę wyrzucał, może uda się zaszyć. No, lubiałem je. Trochę ze mną przeżyły. No, idziemy, jestem już bardzo blisko hostelu. W taki sposób przedstawia się bliska okolica mojego przyszłego miejsca zamieszkania. O, <laughs> fryzjer uśmiechnięty i tutaj moja willa. Proszę. Dobra, wchodzimy. Wbijam na salony. Drewniane, porządne schody. Pokój sto dziewięć.
Tutaj w hotelu mieszka bardzo sympatyczna rodzina. O, jaki stół elegancki. sto dziewięć. O, sto osiem V I P. Co tu za V I P-y mieszkają? O. A naprzeciwko ja. No, kurde, powiem wam, że jest klasa. Łóżko królewskie. Patrzcie, sto-, stołki takie królewskie. Mam balkon. Dobra, ogarniam się. Lodóweczka, woda. Coś tam jest w lodówce? Nie ma. Ale będzie. Rewelka, dobra. Mam nawet swoją łazienkę. Kurde, perfekt. Gdzie jest światło? Nie ma. A no widzicie, technologia i człowiek się gubi. Trzeba kluczyk włożyć i dopiero wszystko się załącza. Także do łazienki też jest światło. Dobra, biorę prysznic i super jest. Idę na miasto. Co to za telewizor się włączył? No, elegancko. Wykąpałem się, czyli wziąłem prysznic. I tak, zobaczcie jeszcze, jaką mam tutaj werandę, w sumie balkon. Elegancko, balkonik. Jest gdzie usiąść. Moje gacie się suszą, bo sobie przyprałem. Bo tak w podróży wypada. Pogoda jest piękna. No to co? Trzeba zbierać się na miasto. Zobaczcie, tutaj u mnie jest taki ołtarzyk. Niezłe, co nie? Zapowiada się bardzo fajny wieczór w Kambodży. Pierwszy dzień taki może być. Dobra, jedziemy na Pub Street. Jest to jedna z najsławniejszych ulic tutaj, dość imprezowa, ale jadę ją tylko zobaczyć, ponieważ dostałem zaproszenie na grilla, nie od byle kogo, bo od samego szefa Kambodży, od prezesa. Będziecie mogli później może parę urywków zobaczyć. Nie ukrywam, że bardzo się cieszę z tego powodu. Wziąłem tego tuktuka, jakieś dwa kilometry to będzie, jeden dolar amerykański, ale nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Utargowałem z dwóch dolarów. Dowiem się pewnie później, ile trzeba płacić, tak żeby nie przepłacić. Podejrzewam, że to dużo, jeden dolar. Zobaczymy.
Tak wyglądają ulice. Chyba jesteśmy już na miejscu, bo są spore tłumy. Ale na razie kierowca jeszcze jedzie na tym motorku, ale widzę, że tu jest tak, Pub Street. Mamy to. Dobra. Rozliczam się i idziemy w trasę. No i tak, pierwszy raz od trzech lat, kiedy zapragnąłem tutaj przyjechać, w końcu tutaj jestem. W końcu jestem. Trzy lata. Niesamowite. Marzenia się spełniają. Nie mówcie, że nie. Siła przyciągania działa. Pub Street, Kambodża. Muzyka. Ale dopiero tutaj wieczorem to się dzieje. Któregoś dnia, może jutro przyjdziemy tutaj i pooglądamy Pub Street nocą. Przełączam was na przód, popatrzcie sobie trochę. Tak wygląda ulica. Jest mnóstwo pubów, jak sama nazwa wskazuje. O proszę, można zjeść burgera z krokodyla. Może, może, może spróbujemy. Dużo, dużo, bardzo dużo Europejczyków.
I nie tylko.
O, i Polacy. <laughs> Cześć, Tomek. Cześć, sorry, że tak nagrywam. Ojej, przepraszam. Cześć. Cześć. O, hello, no, no, thank you, thank you. Słuchajcie, yy, akcja była taka, spotkałem Polaków. Pozdrawiam was, jeśli kiedykolwiek będziecie to oglądać. Fajni goście. Dali kilka polecajek, jeśli wiecie, o co chodzi. W sensie mówię to do tych <laughs> znajomych. Dzięki. Yy... I co dalej? No włączę wam przód, to sobie popatrzycie. Jestem trochę taki w chaosie, bo to pierwszy dzień. To będzie chaotycznie. Zobaczcie, jaka bryka. No. Jest sprzęcior. Mam mało czasu, bo jeszcze muszę zrobić zakupy na grilla. Nie byle jakiego. Ale jeszcze kawałek się przejdziemy. Będę musiał jechać do AngkorMarket i coś dobrego kupić. Różne rzeczy, koszulki, za trzy dolki, torebki, co byście nie chcieli, panie.
Idę, przejdę jeszcze raz to Pub Street, a wy razem ze mną. I jadę do sklepu, bo już mało czasu zostało. Kolejna bryka. No, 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 thank you. Kolejna bryka, ta już taka królewska. Kokosy na bryce. Tutaj jakiś klub sportowy. Garbusek. Garbuski lubię, wiecie. Jak byłem w Meksyku, to je często nagrywałem, ale to jest nie byle jaki garbus. To jest garbus, który chyba przejechał Gumballa. No. Kurde, zobaczę go jeszcze z boku. No pewnie, że Gumballa musiał przejechać, jak ma taką naklejkę. No, kozak. <clears throat> Pani sobie jedzie uśmiechnięta. Kambodża, jeszcze raz. Jeszcze raz Kambodża, piękny kraj, piękni ludzie. Kolejna fura, już by chciał mnie, mnie podwieźć, ale za chwilę. No, no, thank you. Klub przy klubie. Trzeba uważać, co się mówi, bo Polaków, naszych rodaków jest dużo. Chociaż ja nie mówię nic złego. seven eleven. A przed nami kręcą jakąś imprezę, ale to chyba ze sklepu. Nie idziemy tam, bo muzyka. Jeszcze mi zblokują albo co? Muszę gadać, żeby nie zblokowali. Przejdziemy się tą uliczką do końca i ja kieruję się do marketu. Po smakołyki na grilla. A trzeba kupić coś porządnego. No i taka uliczka. Ta jest o wiele spokojniejsza, ale ładnie tutaj w środku. Okej, okej, okej. Przegonił mnie gościu, żeby nie nagrywać. Ale i tak nagrałem.
Obrazy, cuda dziwy. Jeśli ktoś by chciał, hello, to może sobie tutaj usiąść i za trzy dolary rybki mu obskubią skórki u paluchów. W sumie to u mnie miałyby co skubać. Sorry, jeśli coś jecie. Tutaj widzę dużo pamiątek. Chyba źle skręciłem, idę w drugą stronę. Chyba jednak będę brał tego tuk-tuka. Może takiego zero zero siedem Bonda. Ponieważ mus-, muszę jechać do marketu. Jedynego prawilnego, czyli Angkor Market. Szastam dzisiaj strasznie na te tuk-tuki. Już wydałem dwa dolary, ale przejadę się trochę. No tak jak mówiłem, nie pamiętam, czy wspominałem, jadę do marketu po coś, po jakieś delicje na wieczór. Stoimy w korku. No a pani zgasło chyba. Panie, co tu się dzieje? Zobaczcie, jakie czasem wynalazki jeżdżą. Jajca można sobie kupić i zrobić. Ciekawe, czy to są te jajca takie, wiecie, stuletnie. Ale ich już nie będę chyba próbował, bo po tym durianie to nie, nie, nie chcę już takich eksperymentów. Miasto Siem Reap jest bardzo, bardzo turystyczne. I to widać na każdym kroku. Dużo lokacji, w których można wynająć skuter, rower. Może rowerem jutro pojadę na Angkor, czyli w następnym odcinku dla was. W sensie ja jadę dla siebie, ale dla was będzie odcinek. Jak dacie jakiegoś suba, to wam wrzucę. Walutą Kambodży, jakby ktoś pytał, jest lir kambodżański. A mniej więcej przedstawia się to tak, że jeden złoty to jest tysiąc liry. Lirów, sorry, tysiąc lirów. Jeny jak tu rzuca. Miał mnie wieźć autostradą, a ten mnie wiezie po jakichś dziurach. <laughs> Jest przygoda.